Zaczęliśmy od głównego nurtu, czy akcje, obligacje, megatrendy. Nie da się wykluczyć, że to jest bezwzględnie główny nurt, ale może jednak blockchain i Bitcoin to właściwie w tej chwili też jest główny nurt.
Tak, ja nawet y, taką hipotezę stawiam, że być może za rok o tej porze znajdę się w panelu, y, w panelu o megatrendach. Mianowicie, jak Michał Cichosz wymieniał e, sztuczną inteligencję, uważam, no i tak mi się, mi się wydaje, że tutaj w Superfundzie obstawiamy taki, taki scenariusz, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem e, instytucjonalnej adopcji blockchaina, e, bo to jest decyzja polityczna i wydaje nam się, że ta decyzja polityczna tak jakby w Stanach Zjednoczonych zostanie pod... tak, zostanie podjęta, także y, myślę, że Bitcoin będzie aktywem, które w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będzie rozwijało skrzydła bardzo mocno. Y, Nie dlatego, że wierzymy w samego Bitcoina mm, akurat w tym momencie, ale dlatego, że no między innymi Larry Fink, szef BlackRocka, stwierdził, że Bitcoin jest cyfrowym złotem i tak będzie. A do tego polityka Trumpa, lobby pro kryptowalutowe, które utworzyło się w Stanach Zjednoczonych wokół prezydenta Trumpa, spowoduje tak jakby e, adopcję tego aktywa właśnie e, w rozwoju całego sektora blockchain e, pod kątem też instytucjonalnym. Dlatego no my stworzyliśmy ten fundusz Superfund Akcji Blockchain, żeby dać klientom alternatywę w ramach tych spółek technologicznych, skupioną, alternatywę skupioną wokół, wokół tematów, które są rzeczywiście niedoreprezentowane w funduszach inwestycyjnych właściwie w ogóle. Jest to jedyny taki fundusz, który próbuje, walczy o to, żeby stworzyć korelację dla kryptowalut, nie używając kryptowalut, ponieważ, ponieważ kryptowalut w funduszach na razie do dwudziestego szóstego roku nie możemy używać. Na razie się to udaje z lepszym lub większym efektem, z lepszym w długim terminie. W krótkim terminie to jest niemożliwe, no bo akcje rządzą się troszkę innym, innym trybem. No ale zakładamy, że ten fundusz będzie rozwijał skrzydła, będzie zdobywał też zainteresowanie u klientów, którzy cenią sobie emocje w inwestowaniu, nie tylko, nie tylko powiedzmy bezpieczeństwo. Zakładamy też, i to mi się bardzo podobało, co mówił kolega z Generali Przemek Tkacz, że musimy pamiętać, te fundusze akcyjne, w szczególności spółek wzrostowych, czy nowoczesnych technologii, czy właśnie taki fundusz, który jest gdzieś tam niszowy, są dedykowane dla określonej grupy inwestorów, mianowicie inwestorów akcyjnych. I trzeba w tych funduszach w sposób, w sposób transparentny definiować ryzyko, zdając sobie sprawę, że każdego z nas spotka rok dwa tysiące dwudziesty drugi kiedyś. Także na razie no, my zakładamy, że ta technologia blockchain jest w powijakach i bardzo mocno wierzymy w to, że ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty między innymi dzięki decyzjom politycznym będzie, będzie przełomowy i z alternatywnego produktu wejdziemy do grupy szeroko pojętego właśnie jakiegoś megatrendu.
W swojej wypowiedzi wspomniałeś, że Bitcoin powoli i ogólnie kryptowaluty są i mogą być postrzegane jako cyfrowe złoto. Czy według ciebie ta teza jest prawdziwa? Czy Bitcoin jest, będzie cyfrowym złotem?
Bitcoin, nie kryptowaluta, tylko Bitcoin, bo ma charakterystykę bardzo podobną do złota, czyli tak, wydobycie Bitcoina jest podobne do wydobycia złota, czyli jest bardzo drogie, bardzo energo, energochłonne. Bitcoin nie płaci kuponów odsetkowych, czyli podobnie jak złoto. W związku z tym jest wrażliwy na, na stopy procentowe. Trzy, Bitcoin jest magazynem wartości, nie służy do płatności, natomiast, natomiast stał się tym złotem cyfrowym nie dlatego, że ma parametry fizyczne zbliżone do złota, tylko dlatego, że, tak jak powiedziałem, ktoś, największy misiek na osiedlu, czyli Larry Fink, powiedział, że on tym cyfrowym złotem jest. I, i, i taka jest historia między innymi akceptacji walut na świecie. Jakbyśmy dwieście lat temu spotkali się w tym gronie na przykład w Indonezji i próbowałbym zapłacić dolarem, no to tej akceptacji by nie było. Frank, gulden czy, czy funt byłby w pełni akceptowany i zapewne gdybym powiedział sprzedawcy, że za dwieście lat ta waluta będzie najbardziej rozpoznawalna, najważniejsza na świecie, zostałoby to przyjęte prawdopodobnie no, wielkim wybuchem śmiechu. I w moim przekonaniu są momenty w historii, które, które tworzą aktywo i, i nadają mu pewną definicję. Dlatego też, tak jak mówię, jeżeli podmiot taki jak BlackRock decyduje się na używanie sformułowania cyfrowe złoto, magazyn wartości o Bitcoinie, no to ja nie będę z tym polemizował i ja się z tym zgadzam. Powiem tak, jeżeli znalazłbym się w jakimś odległym miejscu, w którym mam internet, w komórce, to mam przy sobie mojego bitcoina. Złota przy sobie nie mam, więc generalnie ten bitcoin rzeczywiście może spełniać funkcje podobne do tego, przez, y, które złoto oferowało dla ludzkości przez ostatnie y, no, kilka tysięcy lat. Na pewno podobną cechą do złota w bitcoinie jest skończona, skończona podaż, mianowicie no, zasoby złota szacowane są na świecie mniej więcej na sześć, a na boku dwadzieścia metrów.
Bitcoina wydobytego może być dwadzieścia jeden milionów sztuk. dwadzieścia milionów jest wydobyte, kolejny milion będzie wydobywany przez sto czterdzieści lat, więc z tego punktu widzenia, czyli działanie antyinflacyjne i brak podaży z rynku pierwotnego, jest to bardzo podobne tą charakterystyką do, do złota, czyli rzadkość, rzadkość tego aktywa, ona jest bardzo ewidentnie przypominająca złoto.
Wiadomość z drogi, słuchajcie, tak aż sobie zeskrinowałem, jak jechałem. Największe złoża złota odkryto w prowincji Hunan w środkowych Chinach. Jego wartość szacuje się na ponad osiemdziesiąt miliardów dolarów. To na inny panel, na inną debatę, ale informacja jakby nie było ciekawa. To w kontekście Bitcoina, a złoto, no to też to złoto ma jednak tą długą historię. Tu musimy chwilę poczekać. I jeszcze jeden element, a mianowicie przynajmniej na razie no nie inwestują przynajmniej na dużą skalę w Bitcoina banki centralne. Czy myślisz, Paweł, że to się może zmienić?
Moim zdaniem to się może zmienić, dlatego że ja pamiętam swego czasu, jak na przykład Bank Szwajcarski, Narodowy Bank Szwajcarii w roku dwa tysiące ósmym czy dwa tysiące dziewiątym stał się drugim największym akcjonariuszem Facebooka. Jak stopy procentowe spadły do zera, czy tam do wartości ujemnych. W związku z tym banki centralne, one potrafią zmieniać alokację swoich aktywów rezerwowych, to zależy od legislacji, ale też podkreślam, zawsze, zawsze takie zmiany są narzucane przez, przez kogoś największego, więc jeżeli Stany Zjednoczone zdecydują się na zrealizowanie tego punktu wyborczego Donalda Trumpa, że będą budowały narodową rezerwę bitcoina, no to zakładam, że postępowe banki centralne typu na przykład Narodowy Bank Szwajcarii będzie mógł w drodze gdzieś tam zmian ustawodawczych, które w Szwajcarii są robione poprzez referenda, rozważać tego typu, tego typu krok. Z bitcoinem ważniejsze w tym przypadku jest to, że aktywa banków centralnych są absolutnie tym bitcoinem nienasycone. Jest chyba tylko jedno państwo na świecie, to jest z tego co pamiętam Ekwador, które jest, tak, które jest całkowicie zbitcoinowane pod każdym względem. W związku z tym e, można myśleć o tym bitcoinie e, po wyborze Donalda Trumpa jako o potencjalnym aktywie, który gdzieś tam w ramach procesów legislacyjnych na świecie wolniejszych czy szybszych będzie adoptowane jako, jako aktywo rezerwowe. Nie chciałbym tego nazywać walutą rezerwową.
Ostatnie pytanie, Paweł, jeszcze odnośnie Bitcoina. Bo w standard, który miałem generalnie naj, naj, największy problem, bo tak technologię blockchain jak najbardziej kupuję, uważam, że to mega, mega przyszłość technologiczna. Natomiast z samym Bitcoinem mam problem taki. W standardowym biznesie mamy cena zysk, cena wartość księgowa, stopa dywidendy, jesteśmy w stanie ocenić biznes perspektywy.
Odnieś się proszę do tego, jak tutaj spróbować podejść pod tą wartość. Czy tu można w ogóle o tym, o tym mówić? Czy należy, czy nie?
Moim zdaniem
Czy w ogóle to nie, próbo-, nie powinniśmy tego próbować?
można, moim zdaniem można, ale nie dojdziemy do niczego w tym przypadku, dlatego że, tak jak wspomniałem, pewne aktywa nabierają, nabierają wartości ze względu na, akcje, na akceptację społeczną, a nie na wycenę typu cena, zysk i tak dalej, bo obecnie są, największym banknotem amerykańskim obecnie w obiegu jest sto dolarów. Kiedyś było, kiedyś było tysiąc dolarów, ale teraz jest sto dolarów. I teraz tak, papierowe sto dolarów, które jest akurat z bawełny, nie z papieru w sumie, i jeden dolar ma taką samą wartość z punktu widzenia wyceny wartości tego, tego nazwijmy to dokumentu, czyli jak, jakbyśmy to użyli jako na przykład papier toaletowy, czy, czy spalili w piecu, to wartość kaloryczna czy użytkowa stu dolarów i dolara jest taka sama, natomiast jednak w jakiś sposób akceptujemy wartość tych stu dolarów, więc yy, jeżeli Bitcoin zostanie zaakceptowany politycznie w jakiś sposób, a zanosi się na to, że w dwa tysiące dwudziestym piątym Stany Zjednoczone zaczną, zaczną bardzo poważnie podchodzić do tej kwestii, no to ta wartość się pojawi i nie ma znaczenia, że Stany tego dolara drukują w nieskończoność, że, że ciągle ktoś wpada na pomysł, że na przykład dolar już nie jest walutą, która rządzi na świecie, że kiedyś będzie juan i tak dalej. Ważne jest to, że jednak większość ludzi urodzonych w Chinach na przykład, czy w, czy w krajach arabskich, którzy reprezentują państwa, które na przykład nie lubią Stanów Zjednoczonych i tak marzy o dolarze, nie marzy o innych swoich lokalnych, w szczególności walutach. Dlatego ja bym nie patrzył na bitcoina pod kątem wyceny, próby podjęcia się, podjęcia się jakiejś takiej wyceny, no nazwijmy to typowej dla aktywów typu, typu akcje czy obligacje. Patrzyłbym raczej na wycenę aktywów typu waluty.
Jasne, dziękuję. Czekamy więc na to, aż Bitcoin stanie się instrumentem inwestycyjnym głównego nurtu.